Cześć, z tej strony San i witam was ponownie w Skyrimie. Jak widzicie, mamy jeszcze masę zadań. No i zajmiemy się czymś niepozornym. Zabij lidera bandytów w jakiejś tam wieży. Akurat mamy inną lokację dosyć blisko. Szybko się tam dostaniemy i drania wykończymy. Aha, to jest ta pani, która nam towarzyszy. Już trochę o niej zapomniałem. I mnie zaskoczyła. W ogóle to zmienię broń na łuk, bo już mi się bolty kończą. Bełty, kurczę. Jakoś nie mogę się przyzwyczaić do tej nazwy. Jest łuk. Strzał też za dużo nie mam, ale zawsze coś. Co tu się wyrabia? Dobra, z pioruna w wilka. Deal with it. No, zapewne to jest ta wieża. Ciekawe, czy dałbym radę na nią wskoczyć. Zapisałem grę i... O, fuck, nie da rady. Spadłem. Fajna pozycja do umierania. O! Akurat zebraliśmy ostatnią potrzebną krew. Woodelfa. Jest ich szef i nasz cel. Ej, to był mój cel, do cholery. Ona mi go ukradła, no. K S po prostu. Serio? Jeszcze takich grubasów tu przywołuję, żeby mnie blokowali? No, gruby, spadaj. Fuck this. Musimy się ich pozbyć, bo nie będę mógł użyć szybkiej podróży. O, coś fajnego. Grożą mi tym Ismirem, ale nie wygląda na to, że miał im pomóc. No przestań kraść mi kile. Ludzie. Tak się nie robi. Poddamy sobie to zadanie. A, dalej nie mogę. Zginę? Nie.
Mogę już iść? Ktoś tu dalej siedzi, wrogi.
What do you need, Guardian?
Nie wiem, może zejdźmy na dół. No serio? Nie ma żadnych przeciwników. Są jedynie zwłoki. Jej. Chyba zginę. Wspaniale. Okej, trochę mi to zajęło, ale się udało ukraść ten klucz.
You know, if you've got the aptitude, college in no
Zobaczmy, co jest za drzwiami. Miecz.
Excellent work.
I księga. Podoba mi się ten miecz.
Now, I trust you're sharp enough to see that the sword doesn't match the description of the ebony blade you may know. It has languished too long outside the winds of alliance and betrayal. To return to its past glory, it must first drink the blood of deceit. Your world is admirably seeped in lies and inclinations. My blade is a darling leech that feeds on deceptions and nourishes its master.
I should bash your face in after all you've done.
Okej. Jakie statystyki ma ta broń?
Mhm. Im więcej zabiję, tym miecz stanie się potężniejszy. I wygląda zajebiście.
Seek out those closest to you. The final pluck of their misguided heartstrings will accompany my blade in a song of your grandeur.
Zobaczmy, czy można ulepszyć ten miecz.
By Shor, is that... Is that Azura's star? How did you come to possess such a rare
Hmm. Chyba się nie da. Przetestujmy ten miecz. Yy, na bandytach. Hmm. Już byliśmy nawet w tej jaskini. Wygląda na to, że te zadania z bandytami nigdy się nie kończą. Co niezbyt mnie cieszy. Więcej ich nie wezmę. Jeszcze raz. Nie, nic nie traci. Okej. Czy oni są w jaskini? Chyba tak. Kurczę, mogłem wziąć w tej księdze e, ścieżkę siły. Niestety dwuręczną bronią słabo się posługuję. Nie mam w niej ani jednego punktu. Ale czasem to się rozwinie. Z bandytami jakoś sobie poradzimy. A nie mówiłem. I co, wzmocnił się już troszkę? Nie bardzo. Bo musimy przelać więcej krwi.
What was that? Now you're mine.
Tak dobrze się nim walczy. Moim zdaniem. Okej, to już wszyscy tutaj? Dwóch bandytów? I na to było zadanie, serio? Trochę żenujące. Eee, gdzie było wyjście? Chyba tutaj. Zgadza się.
Czy coś jeszcze związanego z zabijaniem mamy w tym questlogu? Dobra, weźmy najpierw nagrodę, żeby się nie myliły znaczniki. Powoli będę czyścić te zadania z wami. Mam już nagrane. To jest pięćdziesiąty któryś odcinek Skyrima. A chyba nawet połowy rzeczy nie zrobiliśmy. Czy da się tutaj gdzieś sprawdzić, ile procent questów jest zrobione, czy coś w tym stylu? O, General Stats, może tutaj. Eee, chyba nie ma. Ile jeszcze zostało gry? Nie. Ale coś mi się kojarzy, że da się to sprawdzić. W końcu jeszcze nie dotknęliśmy nawet głównego wątku. Eee, gdzie ten Jarl się schował? Chyba na górze. Poczekajmy do rana, to tutaj przyjdzie. No, ruszył się trochę.
I serve you. Excellent. You've done us a great service.
Tak, te zadania można robić chyba w kółko.
Here's your
Hmm. Okej, obojętne. A Night to Remember.
Enjoy your visit to Dragon's Reach.
Zadanie oparte...
What? Standing around is rubbish. We should be taking the fight to the Stormcloaks.
Raczej zadanie, które nawiązuje do filmu Kac Vegas. Jest dosyć zabawne. Możemy je zrobić na zakończenie tego odcinka. Why not? Morvunskara. O, są tutaj przeciwnicy. Nawet jacyś magowie.
Okej. Akurat zdobyłem poziom. No to oczywiście dwuręczną broń. Kurczę. Wszyscy chcą mnie spalić.
I am master of the arcane.
Jeszcze ktoś tu został? A, wejście jest gdzieś na górze.
They drink all day and night, and what do I do?
Zabarykadowane z drugiej strony.
The
Ej, wypatrzyli mnie. Przywołują już jakieś badziewia. A to było głupie, żeby to podpalać. Mogłem się <laughs> domyślić, że jest odporna na ogień. Oj, sorry, sorry. Pomyliłem ją z innymi magami. Czy tu może być przejście dalej? Nie tutaj. Co, na dół mam iść? Chyba tak. O, trochę hajsu. Ale ten miecz jest zarąbisty, serio. Dosyć, że świetnie wygląda, to jeszcze nieźle tnie. Co prawda to są tylko nowicjusze, jeszcze z niczym mocniejszym nie walczyłem, ale... Mam się teleportować tym? Z czym ona jeszcze walczy? A, jeszcze... Uuu, tutaj mamy ich szefa. Widzę po damage'u. Odporność na ogień.
Lepiej nie dać mu czarować i walić mocne ciosy. Okej. Było groźnie. No, już się zwiększył damage o trzy. Super. Ciekawe, do ilu można dobić. Weszliśmy w portal, zobaczymy, dokąd nas zawiedzie. Jakaś magiczna kraina. O, biesiada.
You're here. I was beginning to... Th- I thought you might not remember your first trip here. You had a big night. I think you've definitely earned this. Oh, the Hagraven feather and so on. You can throw all those out. You see,
Kolejna Daedra.
I just needed something to encourage you to go out into the world, and you did just that. I haven't been so entertained in at least a hundred years. Just a prank? Just a prank? The Daedric Lord of Debauchery. This may have begun as a minor amusement, but it wasn't long before I realized you'd make a more interesting bearer. My pleasure. But I think it's time for you to go. No fun keeping you locked up in here with the staff. I ain't done nothing. What?
Czemu się tak wolno poruszam? Czyżbym był przeciążony? No troszkę. Trzeba powyrzucać te rzeczy, ale to już zrobię sam póki co. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej. Okej, jesteśmy już w Dragon's Edge, możemy odebrać nagrodę za bandytów. A tutaj waliłem swój sprzęt, którego nie używałem. Tak się zastanawiałem, co to jest. Przez chwilę. Do kogo my to mamy oddać, jak w ogóle? Chyba nie do was.
What is it that you need?
A jednak do Jarla.
Excellent. You've done us a great service. Here's your reward.
sto golda. Dzięki, stary.
Mine.
Honor to you, my Thane.
I've got a city.
Looks like you've already got someone with you.
A. W sumie ta elfka jest lepsza od Lidii. To dużo.
Don't you go tracking your dirty.
A, bohater Skyrim ma jakaś służka mnie wygania, bo jej dywan zabrudziłem. Nie ma co, jestem poważany.
Okej, to można odznaczyć i oddajmy tę krew. Na sam koniec mapy. Zobaczymy, czy nagrodzi nas ta Daedra.
When the top, I can almost hear them. I feel their life energy. Come, I will make the mixture.
Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, chyba to otworzy. A wtedy prawdopodobnie zginie. To jest jakiś tunel? Skubaniec mnie popchnął.
What is this? It's it's just a book. I can.
O cholera. Usmażył się. O, pojawia się. Wretched Abyss.
Come, my champion. Now, you have my Oghma Infinium. It contains the knowledge of the ages as revealed to Xarxes, my loyal servant. For hundreds of years, it's been shut away from the world. Septimus was a useful tool for unleashing it. Now it is in your hands. Let us work wonders together.
Co takiego mam z tym zrobić? Z tą księgą. Ja mam tu Elder Scrolla.
Ach, mogę coś wybrać. Siła, cień, magia. Niech będzie cień. Light armor. Skradanie się. Otwieranie zamków. Kradzież. Handel. Alchemia. I to wszystko. Wpadł mi poziom. Stamina. A, w magię. Tutaj nie mam w co już dać. No chyba będę musiał rozwinąć tę umiejętność, chociaż dla mnie jest bezużyteczna, no. Trudno. Wyjdźmy z tej jaskini przeklętej i poróbmy coś jeszcze. Eee. Jarl Whiterun ma problemy z dzieckiem. Pogadajmy z nim. Chociaż nie, nie zapowiada się to na ciekawe zadanie. Oto i ten chłopiec.
Another wanderer. So, the disgusting pig sent you to bother me. One day, <laughs> my father... But I know about him, and about the war. I know that he still worships Talos, that he hates the... that he worries about being chased, that he... that I'm... that I don't have the same mother as my brother and sister. This castle is old. Places where you can... And the Whispering Lady. She won't tell me her name. I've gotten good at listening to keyhole. I thought I was caught, but, but I can't open the door. In the basement. I bet she'll talk to you too.
Okej.
Until next time.
A jednak.
I serve Jarl Balgruuf as steward.
A można jeszcze jakieś questy wziąć.
The Jarl has put out a bounty on some bandits. Here, take a look at this decree for details.
A, kolejni bandyci.
Enjoy your visit to Dragonsreach.
Nie wiem, czy to ma sens bić bandytów za sto golda na tym poziomie. Tutaj są te drzwi.
At last. I Been waiting for someone more fit to carry out my will. The child is spirited, but lacks agency. The boy is good at sussing out secrets, but the corruptibility of children is ultimately too limited for my purposes. You, though, I expect will prove far more malleable. I forgive your not knowing my name. Few can hear my whispers anymore. I am Mephala, the Lady of Whisper.
Pani szeptów. No.
I tug at the web of connections between mortals. Love, hatred, loyalty, betrayal. First, you must open this door. A piece of my power has been locked away behind it, and even my eyes cannot see past the seals. I'd much rather it be in the hands of an ambitious and talented person, such as yourself.
W końcu ktoś mnie docenia.
The whole of Whiterun is ripe with paranoia and tensions. The Jarl's court is right to fear the power I hold behind this door. The Jarl trusts few, and they will be his undoing. The Dark Child knows of what I speak. Let him guide your path.
Dobrze, musimy porozmawiać jeszcze raz z dzieckiem.
I am your sword and your shield.
Tylko gdzieś uciekło.
Hey! Watch it!
No, co wy tutaj robicie?
The Jarl is, as you can imagine, very busy.
Damn Stormcloak rebels.
Perhaps I can assist you.
You.
So your visit to Dragon's Reach?
Jest.
I told you, I know everything about... For some reason, that door is special. Only two people can open it. Balgruuf and Farengar. How you get it from them is up to you. Nobody would notice if Farengar went missing, I promise you.
Mhm, musimy ukraść klucz. Spróbujmy. Od maga będzie łatwiej, bo jest odizolowany od innych. Najpierw zapiszę.
Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest of the great warriors?
Never should have.
Cholera. Skapnął się drań.
Oh, no, you don't. You know, if you've got the app.
Kurczę. Jak ja mam to zrobić?